Siemano wszystkim, z tej strony znowu ja, Milekowy 2. Dzisiaj lecimy z kolejnym odcinkiem z Forzy Horizon. Szukam jakiegoś w miarę dobrego i taniego auta, które można by było potem ulepszyć. To mam. To ma 9,2 szybkość. I nie wiem, czy nie miałbym. Czy nie mógłbym ulepszyć... Czekajcie. Chwila, chwila. Dobra. Dzisiaj postaram się ogarnąć jak najszybszy samochód. Już to chyba powiedziałem raz. Nie wiem. To ma start, ale dobra. Ogarniemy to. Dobra. Ulepszenia i tuning. No i oczywiście o to mi chodziło od samego początku. Dajemy go do nawet sterowność, start. Start lepszy będzie. Jakby okej. O kurde, ale to podnosi. Wszystko mi spada wtedy. Prawie wszystko znaczy się. Okej, napęd. Skrzynia biegów. Z 52. 8, 1. O nie, dobra, nie to. Mechanizm różnic. I co mi to daje? Mi ktoś mógł powiedzieć. Dobra, konwersja. Chyba się nie da przytuningować tego auta. Ładne, ale za ciężkie. Na minus idziemy najbardziej. Minus 6 plus 13.
Jeszcze żeby jakieś ładne były. Te nie pasują do tego auta. O! Biorę te. I żeby nie zanudzać, możecie sobie przewinąć gdzieś, nie wiem, do 9. minuty, bo więcej nie spędzę, może do 8, może do 7. Hamulce, na pewno. Dobra, jeszcze <clears throat> No dobra. Dobra. Możemy teraz jechać na wyścigi, ponieważ są nowe historie Horizon na mapie. I nie wiem, którą zacząć. Bardziej to... Patrzcie, mam tak. Alejandra potrzebuje twojej pomocy w znalezieniu starego samochodu. Dojadę tam. O kurde. O kurde.
Ah, finally, Haley got me a driver. Hey, you're into the oldies, right? I want your help reviving a part of Mexican car history. The Vocho.
Jeszcze uderzyłem. Czekajcie. Nie chciałem tego. Posłuchajcie tego. Zamontowałem tylko te turbosprężarki chyba, nie? Takich rzeczy dowalających silniki.
In 400 meters, turn sharp left. Recalculating route.
Uuu, ale uderzyłem.
Na traskę. Jedziemy.
400 meters, turn right. You have arrived at your destination.
O kurde. Zacząć nawet nie mogłem, nie? Mogłem zacząć. Dobra, jedziemy. Nie wiem, co się stało, coś się musiało popsuć. Jedziemy.
Hey, Ale, how can I help?
Jump in the buggy. I'll tell you the story on the way.
Garbi! Jedziemy Garbim!
Ramiro was looking through old things at his padre's home last week, and he found this photo. He gave it to me, said I might enjoy it, but I don't think he realized what it was. My friend, what would you say are the two most important things in Mexican culture?
Family and food? Family and art? Family and music?
<laughs> Close. Familia and the Volkswagen Beetle. Bocho is the Mexican nickname. My bisabuelo Fernando was the first Torres to own one. And thanks to that photo, I think I know where it is.
Seriously? Let's go find it.
Ale Garbim się źle jeździ. Jak pokończę niektóre tutaj rzeczy, to oczywiście będę mógł nagrać serię z Hide and Seeka i z Eliminatora.
So, tell me about him.
Bisabuelo means great-grandfather, but in the family, he's just Papa Fernando. We never met, but everyone says I'm exactly like him. <laughs> Loca por autos. You have to understand, in Mexico, a bocho is like the family member that lives in your garage. Papa Fernando loved that car to death, and I think Muerte finally came for it on a muddy road near here. He took one last photo and left it there. So, that's where we're going. If you can find it, I can get it running again.
I really hope we can save it.
Let's get up into the hills. Look for a turnoff. There should be a road or a track.
To tędy jedziemy.
<laughs> This is definitely the place.
A i od rozpoczęcia roku szkolnego niestety będą wpadywać...
But no sé, why would Papa Fernando build a bocho here? The storms can get tremendas.
Wpadywać? Dobra, co dłuższy czas będą odcinki nagrywane,
Let me just get the door.
bo no wiecie, nauka i tak dalej.
<laughs> It's really here. <laughs> We found it for you, Papa Fernando.
But look at it. I've never seen a Beetle like that.
No to jedziemy gdzieś, nie?
Oh, the weather's closing in.
To już chyba koniec.
I don't like the look of the roads around here.
O, będziemy ciężarówką!
You drive the truck.
Got it.
Ciężarówką!
I'll have to put in a new bateria, plenty of oil, llantas, eléctrico. Oh, this is gonna be hard, even for me.
<laughs> It's a Beetle. Bet it starts first go.
<laughs> You know, I wouldn't be surprised.
Widoku z kamery zmienić nie mogę. Więc jest świetnie.
Keep an eye open for roadworks.
The roads look open just now. Maybe we'll be lucky.
A i zauważyłem, że jak postacie mówią, to mój mikrofon wychwytuje głos postaci czasem. I macie echo.
Maybe not so lucky after all.
Więc no bardzo was przepraszam.
Roadworks. Can you find a way past it?
I think I can manage that.
Nic na to nie poradzę.
<laughs> That's one way through.
Tak? Nic na to nie poradzę.
What are you gonna do with it?
I have muchas ideas. That's the thing about a bocho. It's not just a car. It's a lifestyle. Park the truck here. I'll take care of the rest.
What did I tell you?
No to co? No to dziękuję.
Finding lost cars isn't magic. It takes good luck, hard work, and sometimes a drone.
<laughs> Ooh, my friend, the hard work is just getting started. Call you soon.
Dobra. 8 minut mieliśmy, nie? Robimy jeszcze trochę z tej historii. Jeszcze jedną rundkę z tej historii i chyba skończę.
Hola, amigo. I've been working on the vocho and learning more about Papa Fernando. Come meet me when you have time. I'll show you what I mean.
Turn around when it is safe to do so. Recalculating route.
A i to auto to...
In 400 meters, turn sharp left. In 400 meters, turn left. You have arrived at your destination.
Dobra. Lecimy. Odzeracz fabryczny.
Hola. What do you think?
Ah, very nice. Where's the Vocho?
Oh, I'm taking my time with it. Don't worry, superstar. Sometimes sock tampoco está tan mal. May the best mecánico win.
<laughs> Ah, so that's how it is. Okay then.
Ej, no co to jest za auto? Ja daję na maksa gaza. Gaza, gaza. No i jeszcze mi zwala z drogi. Głupie auto. Nienawidzę takich wyścigów. Nienawidzę. Ciągle mi się to auto ślizga. Czy to auto wie, jak się zachować na drodze?
No, bo mi się wydaje, że nie wie.
There is a shorter route. Go straight ahead. You are now following the shorter route.
Anna, <laughs> whose side are you on, amiga?
Incorrect. There is no fixed route for this encounter. I am providing navigational assistance.
Oh, I'd high-five you if I could, Anna.
Fajnie. No to sypie. Dobra, przecofam. Wrócę się na track. Tutaj. Bo tutaj minąłem Alejandrę, nie? O, dokładnie tu. Jeszcze trochę. Tutaj zacznę skręcać. Zła zmiana biegów.
Hey, well done.
Dobra.
I'll let you get back to the garage. Call me.
Następnym razem niech mi da mniej gówniane auto. Co? Taka jedna gwiazdka?
Hey, mi amigo. Guess who has the watch running as well as it did in 1963? It would be really good for some rally driving. We could do that here. If you prefer rallycross and showing off some gymkhana skills, we could do that here. You choose and meet me there.
Odnośnie tras, to są trasy. To jest lotnisko w dżungli. To nie, to ja nie chcę dżungli.
Hey, want to test out the Vocho on a rally course? Josie.
Ile tu jest aut?
In 400 meters, turn right.
Dobra, zrobię to inaczej. W następnym odcinku będę kontynuować. Siema.